Na podstawie wartości kilku początkowych wyrazów ciągu należy ustalić wzór na ogólny wyraz tego ciągu. Mamy następujący ciąg liczbowy. Dane mamy pierwszych 5 wartości. Oznaczmy je sobie po kolei, że to będzie wyraz pierwszy naszego ciągu, to będzie wyraz drugi, wyraz trzeci, czwarty oraz piąty. W ogólnej postaci tego typu zadania, gdzie należy odgadnąć wzór na ogólny wyraz danego ciągu, to nie są proste zadania. Natomiast jak zaczynamy zastanawiać się, czy da się zapisać taki wzór, to możemy próbować od takich elementarnych ciągów, które stosunkowo łatwo jest zapisać, to znaczy znamy proste wzory na ogólny wyraz ciągu arytmetycznego oraz na ogólny wyraz ciągu geometrycznego. Ciąg arytmetyczny to taki, w którym różnica kolejnych wyrazów jest stała. Natomiast ciąg geometryczny to taki, w którym iloraz kolejnych dwóch wyrazów jest stały dla wszystkich wyrazów tego ciągu. No więc możemy spróbować, czy w przypadku naszego ciągu zachodzi jedna z tych dwóch reguł. Albo różnica jest stała, albo iloraz jest stały. Jeżeli mamy pewne przypuszczenie, to możemy od razu zająć się tylko jednym z tych dwóch. Jeżeli nie mamy, powiedzmy, że w tym zadaniu nie będziemy mieli żadnego przypuszczenia dotyczącego, czy tutaj może być różnica stała, czy iloraz stały. Spróbujmy więc od tego, żeby badać różnicę. Sprawdźmy więc, jak wygląda różnica drugi wyraz tego ciągu minus pierwszy wyraz. No to jest różnica między tymi dwoma ułamkami, 1 trzydziesta minus 1 szósta. Sprowadźmy to do wspólnego mianownika. Mamy 1 trzydziestą minus 5 trzydziestych, czyli minus 4 trzydzieste, czyli minus 2 piętnaste. Zobaczmy, jak wygląda różnica trzeci minus drugi. Jeżeli ten dany ciąg byłby ciągiem arytmetycznym, to ta różnica byłaby taka sama jak w przypadku różnicy pomiędzy drugim i pierwszym, czyli byłaby równa również minus 2 piętnaste. Sprawdźmy. Trzeci wyraz to ułamek 1 150 minus 1 trzydziesta. Sprowadzamy do wspólnego mianownika. Tym mianownikiem jest 150 <clears throat> minus 5 150, czyli mamy minus 4 150, czyli mamy minus 2 75. No i widzimy, że to jest minus 2 75, to jest inna wartość, jest to różne niż minus 2 piętnaste, zatem już na samym początku zauważamy, że różnica między drugim i pierwszym nie jest taka sama jak różnica między trzecim i drugim, co od razu oznacza, że nasz ciąg AK Dla k należących do naturalnych nie jest ciągiem arytmetycznym. Dobrze, w takim razie nie będziemy dalej zajmować się badaniem różnic, tylko przechodzimy do drugiego podejścia, czyli spróbujmy sprawdzić, jak wygląda iloraz dwóch kolejnych wyrazów naszego ciągu. Sprawdźmy, jak wygląda stosunek A2 do A1. Wyraz A2 to jest 1 trzydziesta, dzielone przez A1 1 szósta, czyli inaczej 1 trzydziesta, dzielenie takich dwóch ułamków to mnożenie pierwszego przez odwrotność drugiego, czyli przez 6 pierwszych albo mnożenie przez 6. No i otrzymujemy, tutaj nam się skraca, że to jest 1 piąta. <clears throat> Popatrzmy, jak wygląda iloraz A3 dzielone przez wyraz poprzedni, czyli przez A2. No ten iloraz to mamy następujący ułamek. Trzeci wyraz dzielony przez drugi, czyli to jest trzeci wyraz mnożone przez odwrotność drugiego. No i tutaj znowu nam się skraca przez 30 i otrzymamy, że iloraz w drugim przypadku jest również równy 1 piąta. Sprawdźmy dalej. Może oddzielimy tutaj kreską i sprawdźmy, jak wygląda iloraz w przypadku czwartego wyrazu w stosunku do trzeciego. No to czwarty wyraz tego ciągu jest równy 1 przez 750. Należy go podzielić przez trzeci wyraz tego ciągu, albo innymi słowy pomnożyć przez odwrotność tego trzeciego. Już od razu zapiszmy to w takiej postaci, czyli mnożymy przez 150 pierwszych. No i tutaj nam się skraca. Akurat 750 dzielone przez 150 daje 5, czyli zostaje nam 1 piąta. To już zaczyna nam dawać przypuszczenie, że faktycznie iloraz dwóch kolejnych wyrazów w naszym ciągu jest stały, jest równy 1 piąta. Należy jednak sprawdzić do samego końca, czy również w przypadku ostatnich dwóch wyrazów, które mamy podane, również ten wyraz, ten iloraz jest stały. Sprawdźmy zatem, jak wygląda iloraz piąty wyraz naszego ciągu dzielony przez czwarty. No to zapiszmy, piąty wyraz jest równy tyle, dzielony przez czwarty, albo inaczej mówiąc, mnożony przez odwrotność czwartego, czyli przez 750 pierwszych. No i tutaj znowu okazuje się, że to się ładnie skraca, dlatego że 750 mieści się dokładnie 5 razy w liczbie 3750. W związku z tym to się skraca i zostaje 1 piąta.
Doszliśmy więc do wniosku, że podane 5 kolejnych wyrazów ciągu charakteryzuje się tym, że stosunek kolejnych dwóch wyrazów dla tych podanych liczb jest wartością stałą i jest równy 1/5. Przypomnijmy zatem, jak wygląda, czyli mamy do czynienia z ciągiem geometrycznym, czyli z takim ciągiem, w którym właśnie stosunek kolejnych dwóch wyrazów jest stały. Przypomnijmy, jak wygląda ogólny wzór na <clears throat> katy wyraz ciągu geometrycznego. Ten wzór to jest pierwszy wyraz mnożony przez q, który jest ilorazem dla ciągu geometrycznego, do potęgi k minus pierwszej. W związku z tym q to jest ta stała, przez która wyznacza właśnie stosunek kolejnych dwóch wyrazów w naszym ciągu, czyli w naszym przypadku q jest równe 1/5, natomiast a1 to pierwszy wyraz ciągu, no i zobaczymy, że w naszym przypadku a1 jest równe 1/6. Mamy więc wszystkie elementy, które są potrzebne do tego, żeby zapisać wzór na ogólny wyraz naszego ciągu. Ten wzór to AK równy pierwszy wyraz, czyli 1/6, mnożony przez 1/5 do potęgi k minus pierwszej. Możemy to też również zapisać w takiej postaci, że to jest 1/6 razy 1 do potęgi k minus pierwszej dzielone przez 5 do potęgi k minus pierwszej. No ale jedynka do dowolnej potęgi to jest zawsze wartość 1, więc możemy to zapisać jako 1 dzielone przez 6 razy 5 do potęgi k minus pierwszej, tym samym otrzymując wzór na enty wyraz ciągu, którego pierwszych 5 wyrazów było nam podane w treści zadania.